Za wami pierwszy mecz tutaj turnieju Ligi Akademickiej, więc jak podsumujesz ten mecz z drużyną z Oświęcimia?
Ciężki mecz, na pewno poczuliśmy to w nogach, szczególnie przez to, że jest nas dosyć mało, nie mamy jakoś wielkiego składu na ten turniej. Na szczęście wynik był jaki był. Mikołaj Szczepkowski, nasz drużynowy kocur, pokazał naprawdę, co na go stać w tej bramce. I liczymy, że się zregenerujemy i kolejne dni będą o wiele lepsze.
Co według Ciebie stwarzało Wam największy problem w grze rywali?
Na pewno bardzo najeżdżona drużyna. My tak naprawdę ciągle się borykamy z jakimiś problemami z dostępnością do lodu. Póki co idziemy na dobrą drogę, ale robimy wszystko, żeby kurde, takiego pasztetu nie było na lodzie.
Jutro zagracie kolejny mecz, tym razem z Opolem, więc to chyba będzie kolejny ciężki mecz, a do tego dochodzi po prostu ten krótki czas na odpoczynek, prawda?
Tak, oczywiście mamy jakieś tam swoje mikrourazy, ale myślę, że nałożymy sobie jakiś bandaż, będzie wszystko w porządku i po prostu lepiej wejdziemy w ten turniej kolejnymi meczami.
Jak w ogóle ocenisz te rozgrywki? Czy to jest dla Ciebie taki po prostu sposób na to, żeby grać więcej w sezonie?
Na pewno też fajna inicjatywa przez to, że możemy spotkać się w miarę znajomym gronie, przećwiczyć parę schematów. Na pewno też bardzo fajne, że możemy zagrać zawsze mecze dodatkowe, bo dodatkowe mecze w takim wieku to naprawdę super, super okazja, żeby się pokazać, żeby coś przetrenować.
A czy to jest dla Ciebie duże, dla Was duże wyzwanie, żeby grać tutaj, no bez tych po prostu Waszych liderów z pierwszej ligi?
Mecz meczowi tak naprawdę nierówny, czasem po prostu trzeba też szukać nowych liderów. Nie możemy tylko na nich polegać, musimy każdy pokazywać, co potrafimy, robić to jak najlepiej i wygrywać mecze, takim składem, jaki mamy.